Cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Łukasz and welcome back to Yes Your Grace 2 Snowfall. Moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj do naszej królowej Aurelii, do naszego królestwa. Jesteśmy już po wielkiej bitwie nad rzeką Jantar. Naszym głównym celem jest poradzić sobie z garnizonami barona Kawki, które zostały po naszej bitwie. Zostało nam ich 4, a mieliśmy do zrobienia 5, także podejrzewam, że ten chapter będzie trochę krótszy, także skończyliśmy tutaj. Zobaczymy, jak mi się uda podysponować wszystkie te rzeczy. Mam sporo dobrobytu. Nie wiem, czy będę potrzebował zapasów. Raczej chyba nie będę potrzebował zapasów, ale mogę się mylić, bo tam jest troszkę za daleko, także podejrzewam, że chyba troszkę tych zapasów będę jednak musiał mieć. Ale najpierw zacznę od agentów. Kogo by tutaj zatrudnić? Olega. Usprawni, wow! Agent otrzymuje nową cechę, odważny. Wow, tego nawet się nie spodziewałem, że takie coś można zrobić, ale najpierw jeszcze rozporządzenia. Mam 5 punktów, dodatkowa para rąk by się przydała. Mogę zatrudniać jeszcze jednego agenta, how nice, how nice, ale to teraz, tak? 2 i 3. Klapę mogę zabrać. Też usprawni, to są wszystko za zasoby, tak? Jakuba muszę zwolnić, tak czy siak. Kogo mogę tu zabrać? Mogę zabrać tą, mogę zabrać klapę i mogę zabrać 30, 60, 90, 40, 80. Dobra, i weźmy tego tutaj. Dobra, mamy i Olega mogę, nie, czekajcie, kogo jeszcze mam tam. Zwolnij. Zwolnij 2 i 3. Dobra, mamy 3, tak? Czyli mamy tak, Juliana, Klapę i Tom. Dobra, myślę, że mi to wystarczy. Nie muszę żadnego hajsu nawet ogarniać. Dobra. I teraz tak, czy ja będę potrzebował golda? Podejrzewam, że tak, ale trochę tych zapasów sobie wezmę, włożę. Może tak z 10. 10 zapasów, a resztę po prostu na hajs, nie? Bo podejrzewam, że pewnie będę potrzebował bardzo dużo ilości tych rzeczy później. Dobra, kontynuuj. I teraz tak, chusta do twarzy mi się nie przyda, gulasz mi się przyda na pewno. Młotek też sobie wezmę. Miecz jest strasznie drogi. Wino też chciałam. 2, 3. Dobra, myślę, że to wystarczy na razie. Dobra, kontynuuj i lecimy, moi drodzy, do rozdziału kolejnego, do tygodnia numer 3. Dobra, okej, spoko.
To wiem, lecimy, let's go. Zobaczymy, co w tym tygodniu nas będzie czekało. Jakuba trzeba wysłać tam do tego czegoś, nie? Dobra, co tam słychać? Jakiś liścik. To list z Instytutu Sztuk.
Wanana. Ana.
Alena tak się ucieszy. Co tam tym razem? Z głęboką nie... Napisz po prostu, twój występ wstępny był szokujący. Nie, po prostu napisz coś miłego. Z głęboką przykrością musimy poinformować cię, że nie jesteś kandydatką, jakiej szukamy. To wystarczy. Najlepszego bla bla, Instytut Sztuki bla bla bla. Kurde, no co? Serio?
Olo.
To jest zwyczajnie chamskie. Alena będzie zdewastowana tymi wieściami, ale biorąc pod uwagę, jak się do niej odnoszą, może tak będzie lepiej.
Shufunama. Ona.
Lepiej z nią porozmawiam. Okej, dobra, jeszcze coś.
Inama.
Biuletyn Zatany. Czy oni je wszystkie wysyłają, czy one są przeznaczone specjalnie dla nas?
Hugo.
Kolejny liścik. Szanowny poddany miłościwy nam panującej królowej Palomy Zatany. Gdy dni stają się coraz krótsze, a cienie się wydłużają, nadchodzi czas, gdy wiele pogańskich rytuałów zyskuje popularność wśród ludzi. Przy tej okazji chcielibyśmy zwrócić waszą uwagę na fakt, że w heretycznym kraju Davern obchodzi się bezbożne święto zwane Wigilią Przodków, bluźnierczy rytuał nekromancji i składania ofiar, który zaprasza demony i złe duchy do ludzkich domów i serc. Niech będzie wiadome, że takie praktyki są nie tylko zakazane, ale też, że ich celem nie jest sianie, przepraszam, niezgody. Zachowaj czujność. Jeśli zaobserwujesz jakieś podejrzane zachowanie lub zgromadzenia, które popadają pod tę kategorię, niezwłocznie zgłoś je najbliższemu przedstawicielowi Atany. Pamiętaj, gdzie Morana się uśmiecha, tam życie więdnie. Postscriptum. Przypominamy, że organizujemy wieczorek modlitewny, gdzie wspólnie będziemy prosić o boskie miłosierdzie dla dusz zmarłych.
Aga.
Wszystko źle rozumieją i wszystko przekręcają.
Ono.
Cóż, pewnie o to im chodzi. No dobra, okej. Jeszcze coś?
Numa.
Kolejny list? Ten list jest od Kawki.
Namuna.
Czy to będą tylko kolejne wyzwiska? Co tam, Kawka? Jak się teraz czujesz po przegranej bitwie? Nasza królowa Paloma z cudownym dzieciątkiem i ty, Morana, z diabelskim dzieckiem. Przyjmij proszę wyrazy uznania za poetyckość tej sytuacji. Przyjmuj też coś jeszcze. Pokój. Pokój? Chciałbym ci przypomnieć, że to Atana jest waszym wrogiem, nie ja. Ja jestem zwykłym usługodawcą, który chce skończyć zlecenia. Podajmy sobie ręce i zapomnijmy o tym całym incydencie nad rzeką Jantar, zanim sytuacja się nie pogorszy. Z poważaniem, baron Kawka. Pokój? Wygląda na to, że Kawka robi się coraz bardziej zdesperowany. Wydawałoby się, że powinienem przerwać pracę w środku zimy. Jak inaczej wytłumaczyć budowanie drogi w śniegu? Ziemia jest twarda jak stal. Nawet jak mu oddamy jego drogę, jak on niby będzie kontynuować pracę, zanim sytuacja się nie pogorszy.
Tana. Dunaka.
Przejmuje nasz zamek, grozi nam, porywa moje dziecko, a teraz chce rozmawiać o pokoju?
Nama.
Wybór jest prosty. Albo powiemy mu, że jest za późno, albo osiągniemy porozumienie, ale na moich warunkach.
Fuwanana. Ona.
Wyślij mu wiadomość. Zgódźmy się i przedstawmy żądania. Jeśli chce rozmawiać, odbędzie się to na moich warunkach.
Makinama.
Zażądaj oddania mojego zamku.
Dobra, mojego dziecka.
Sholo.
Powiedz mu, że możemy mieć pokój, jak mi odda mojego syna.
Boba.
Dobrze, wasza wysokość. Okej, no dobra, nie wiem, czy dobrze zrobiłem, bo albo mogłem się po prostu nie zgodzić, ale podejrzewam, że pewnie bym nie miał tyle zasobów, żeby z nim po prostu walczyć. Dobra, co tam u naszych petentów, drogi?
Okay.
Wasza wysokość, moje prototypy działają.
Liba.
Lokalne dzieciaki świetnie się bawią na lodzie. Aha, to jest ten koleś od tych łyżew, nie?
Debo.
Co mu pomogliśmy w poprzednim odcinku. I tylko dwójka złamała sobie ręce póki co.
Adabo.
Cóż. Jeden chłopak o mało co nie utonął, ale to nie moja wina. W każdym razie jeszcze parę ulepszeń i moje ślizgacze będą gotowe.
Dabo.
Maniuna.
Cieszy mnie, że większość dzieci jest nadal w jednym kawałku.
Imona.
Wydaje się, że wszystko idzie po twojej myśli.
Okay.
Tak, wasza wysokość, wielki sukces.
Liba.
I kosztowało mnie to tylko 2 palce.
Debo.
<laughs> Na szczęście nadal zostało mi jeszcze 5. No dobra, okej. Dobra, a Asalia co tam? Czy możesz przyjść do ogrodu?
Alabi.
Jest tam coś, co chcę ci pokazać.
Snala.
Okej, zaintrygowała mnie. Okej, a ty?
B.
To jest ta Wesa, nie? Wasza wysokość, mam rozwiązanie części naszych kłopotów.
Ba.
Jeśli pozwolicie naturalnie.
Unama.
A którą część z nich masz na myśli? Złoto.
Noma.
Zamieniam się w słuch.
Kajindo.
Minęło sporo czasu, odkąd testowałam swoje szczęście w grze w kości.
Ba.
Słyszałam, że w Malinkach Starej odbywa się niewielki turniej. Jeśli byłybyście zainteresowaną, mogłabym przetestować nasze szczęście.
Hemsumbalene.
Mam dobre przeczucia, mogłybyśmy sporo wygrać. Ostatnio nie skończyło się to zbyt...
Kanumaka.
Co? Czy ostatnim razem nie przegrałaś, aby miesięcznej wypłaty?
Ba.
Drobiazgi, skupiacie się na drobiazgach, wasza wysokość.
Tanini.
Musicie się skupić na potencjale. A ty co z tego masz? Czy jeśli wygrałabym złoto, będziesz oczekiwała, że się podzielimy?
Uko.
Ba.
Ekscytowanie, adrenalinę, przyjemność. Nie przeszkadza wam.
Mobanambi.
Mam nadzieję, że się tym podzielę. Minęło dużo czasu, odkąd czułam cokolwiek mojej... Poza przerażeniem i ciągłą walką o przetrwanie, co taka dziewczyna jak ja ma robić w tych samotnych, samotnych ścianach. Gdybyś potrzebowała, jeśli byłabym zainteresowana.
Una.
Hemsumbalene.
Proponuję, żebyśmy zaczęły od 5 sztuk złota. Jeśli w to wchodzicie, wrócę za tydzień z podwojoną kwotą. Co powiecie? Dobra, dawaj! Czemu nie?
Noma.
Może wygramy nieco złota.
Why?
Mam dużo hajsu. Uwielbiam to podejście, wasza wysokość. Podejrzewam, że przypierdoli za przeproszeniem wszystko, no ale cóż. Siema. Wasza wysokość, jestem w ruinie. W drodze na targ przytrafiła mi się katastrofa.
Boo. B.
Jadę jak zwykle skrótem przez zamarzniętą rzekę, tyle że wóz był o wiele cięższy niż zazwyczaj.
D B B.
Wiecie, żeby zarobić więcej złota.
U.
Jak można przewidzieć, że lód nie wytrzyma?
A.
Wszystko poszło pod wodę, moje towary są przemoknięte.
Boo.
Nie pochylicie się nad moim losem?
B.
Proszę, pomóżcie mi wymienić mój skromny asortyment. O, dobra. Co mogę ci zaoferować, mój drogi kupcu? 30. Julian, tylko masz 10, naprawdę.
A poczekajcie jeszcze tak, zresetuj. Julian 30 i Dobra, lecimy w ten sposób. Dobra, na bonus tylko, nie? Dobra, 30 dobrobytu to powinno uzyskać dobrą cenę.
Ula.
Nawet jeśli się nie sprzeda, zapewni mi sytość przez kilka tygodni. Dziękuję, wasza wysokość. Dobra, okej, dobrze, że mam tutaj tylko tych trzech petentów, nie?
Vatila.
Dobrze, że mam teraz trzech, że mogę po prostu werbować. To ci chłopcy, wasza wysokość, Artem i Nikola, ścigali się na saniach.
Ha. Hijda.
Wiecie, odrobina zimowej zabawy, takie tam.
Kaasta.
Mówię im, wylećcie z sań, jest i zbyt stromo.
Lila.
No i cóż, wylecieli.
Hijda.
Pisk, potem wiu, a potem krach.
Asta.
I polecieli prosto w jezioro, prosto przez lód.
Vatila. Una.
Nikola? Artem? To ci, co jedyne kilka miesięcy temu roztrzaskali wóz ciągnięty przez woły?
Anapona. Ana.
Lepiej, żeby to nie byli ci sami chłopcy.
Baha.
Wasza wysokość, błagam, ukaracie ich później.
Vatila.
Najpierw pomóżcie mi ich wyłowić, zanim zdrętwieją z zimna. No dobra, spoko. 30, dobra.
Maga.
Ale jak następnym razem zrobię coś głupiego, nie pokazuj się tutaj.
Uba.
Nie musicie mi tego powtarzać, wasza wysokość. Jeszcze raz coś takiego wymyślą, zostawię ich samych sobie.
Uka ata.
Dobra, i jeszcze teraz tutaj ten, co zawsze miał skam. Wasza wysokość, <laughs> dokonaliśmy odkrycia. Każdej zimy nasze drogi są śliskie od lodu. Prawie codziennie ludzie upadają i odnoszą obrażenia. Mnie też coś spotkało. Wychodząc z rynku, nogi spode mną uciekły. Spektakularny upadek. Szkoda, że tego nie widziałyście. Zioła i przyprawy wszędzie rozsypane, ale tam, gdzie wylądowała sól, ten uprzykrzony lód szybko zniknął. Sól go roztopiła, wasza wysokość. Jeśli rozsypiemy ją na ziemi, możemy zapobiec tylu wypadkom, ale potrzebuję pomocy, zasobów albo siły roboczej, cokolwiek macie do dyspozycji. Posolić drogi. No to by miało sens, nie? Ale... I co? Plus 30. Dobra, to nie był scam.
Baka.
Posolić ziemię.
Uko.
Naprawdę myślisz, że to zadziała? Tak, wasza wysokość. Wypróbowany sposób. To drobna rzecz, ale ułatwi nam życie tej zimy. Okej, no to akurat się zgadzam, nie? Posolić sól. <laughs> Ale dobrobyt dostałem i szczęścia nie dostałem. Dobra, okej. Tutaj już nic nie zrobię. Dobra, to idziemy teraz do sali obrad może najpierw. Dobra, Olek, coś chcesz? A gdzie jest klapa? A może klapa się już, że tak powiem, urodziła? Julia nic nie chce. Dam ci odpocząć.
Wanana.
Dobra, okej, to nie. Ty nic, ty nic. Może ta. Mateo też nic. O, Alena coś chce. Aha, no muszę jej po prostu przekazać te nowiny, nie? Z tym listem.
Neste.
Królowa Aurelia, w czym mogę pomóc? Przyszedł list z Instytutu Sztuk.
Aniona.
Przyszła odpowiedź, na którą czekałaś, Alena.
Skup się na pozytywach. Mówią, że byłaś dobra, ale że nie są w stanie cię obecnie przyjąć.
Ufunama. Oh.
Przykro mi, Alena. O, rozumiem.
Lava.
W takim razie przepraszam, że zmarnowałam wasz czas i złoto.
Invo. Ufapab.
Kochałam śpiewać, ale wygląda na to, że... Oj, to nie dla mnie.
Una.
Pora wracać do moich fiolek. Wasza wysokość, macie może chwilę? Okej, coś się stało. Co się stało teraz? Okej, dobra, ty nic nie chcesz, nic nie chcesz. Co się stało tam? Bo zaintrygowałeś mnie, Welek. Wasza wysokość? Masz do mnie jakąś sprawę?
Ona.
O co chodzi? Wasza wysokość, jeśli można, wiem, o czym Alena z wami rozmawiała. Chyba wiem, jak jej pomóc. Jest taki kamień, kamień losu go zwą. Plotka głosi, że obdarza on dowolnym talentem tego, kto go posiada. Tak myślę, że może Alena mogłaby go wykorzystać. Trudno go znaleźć, ale ja wiem, gdzie go szukać. Mogę ją tam zabrać. To miejsce jest zaraz za klifem potknięć. Wasza wysokość! Czy mogę wam zająć chwilę?
Makinama.
Jestem bardzo popularny. <laughs> Co mogę dla ciebie zrobić? Czy możemy się spotkać w sali tronowej? Co tu się teraz właśnie dzieje? Dobra, ale idę jeszcze do tego. Do Eryczka mojego kochanego. Wstałeś już? No jak długo mogę czekać, aż ty wydobrzejesz? Się urwiesz z tego limbo. Witaj, kochanie.
Anama.
Śniło mi się, że książę zmienił się w diabła, w czorta.
Nemo.
We śnie był też Leszy, usiłujący skrzywdzić Sedani?
Mona.
I inne stworzenia, może potwory? Nie potrafiłam ich rozpoznać, ale wydawały się znajome.
Janumaka.
Jak postaci ze starych legend, które opowiadali nasi rodzice.
Ma. Janumaka.
Ciekawe, intrygujące. O, wyśmiałbyś mnie i powiedziałbyś, że wszystkim przesadzam.
Noma.
Może po prostu się boję i wyobraźnia płata mi figle.
Unoma.
Cóż, muszę wziąć się w garść.
Ana.
Wszyscy na mnie liczą. Okej. Zaintrygowała mnie tym, co powiedziała teraz. Leszy, jakieś diabły, czyli to, co on po prostu tam, gdzie on tam jest, w tym kroju, nie? Ty nic nie chcesz, może Olek coś chce? Też nic.
Uko.
Dobra, no tutaj nic nie zrobię. Aha, Alena, co tam?
Neova.
Królowa Aurelia, mogę w czymś pomóc? Mam dla ciebie świetne wieści.
Ano.
Będziesz znowu śpiewać, Alena.
Ebe.
Jak to?
Nona.
Słyszałaś o kamieniu losu?
Ona.
Pomoże ci znowu zacząć śpiewać.
Lava.
Tak? A w jaki sposób?
Makinama.
Nie wiem, jak on ma działać, ale sądzę, że powinnaś spróbować.
Baede.
Cóż, nie zaszkodzi spróbować.
Ebe.
Gdzie mogę?
Una.
Świetnie. Jest niedaleko klifu potknięć.
Ona.
Wyślę cię na wyprawę poszukiwawczą, jak tylko będę miał jakąś przerwę od petentów.
Jofunama.
No dobra, okej, to idziemy do sali tronowej, bo mamy tam porozmawiać z Welekiem chyba. On miał Welek, nie? Na imię. Jak mi się przynajmniej wydaje. Co tam Welek? No słucham, co chciałeś mi powiedzieć? Wasza wysokość, słyszałem, jak Welek wspomina coś o kamieniu, którego potrzebuje Lena. Jeśli nie macie nic przeciwko, czy możecie wysłać mnie z nimi? To długa wyprawa i może być niebezpieczna. Mogę się przydać. Poza tym, Myślę, że to byłaby dobra okazja, by poznała mnie lepiej, jeśli ma na to ochotę.
Wanana.
Tak, oczywiście, zobaczę, co da się zrobić. No, jak najbardziej, nie ma problemu. Możesz też po prostu iść na tą wyprawę, wszyscy możecie iść. Tutaj nie mam nic, także nie wiem, chyba tutaj nic już więcej nie zrobię, także muszę iść do ogrodu, zobaczyć, co mi powiedzą. Dobra, ty nic, nie, ty nic, ale wolę się jeszcze tak bardziej upewnić, wiecie, o co chodzi. Dobra, tu nie, tu nie, dobra, okej. To idziemy do ogrodu, podejrzewam, że chodzi o klapę. Nie, nie o klapę chodzi. Dobra, co tam as? Co tu się stało?
Muna.
Ogród od razu wygląda inaczej. No faktycznie, że jakiś taki, nie wiem, to wszystko zrobiłaś?
Asha. Hmm?
Co masz na myśli?
Opa.
Gdzie są wszystkie chwasty, połamane donice?
Ga?
Sama to wszystko uporządkowałaś?
Hina.
Tak, ja zastanawiałam się, jak mogę pomóc.
Nala.
Zaczęłam wyrywać chwasty tu i tam.
Leave.
Jak oczyszczałam te gałęzie, uderzyła mnie myśl.
Lara.
Pamiętasz kwiat paproci, prawda?
Hmm?
Kwiat, który spełni każde twoje życzenie.
La.
Może mogę go wyhodować, by pomóc ojcu wyzdrowieć. To brzmi wspaniale.
Imo.
Ale kwiat paproci zresztą, no nieważne. To brzmi wspaniale, wiesz?
Uga?
Czego będziemy potrzebować?
Galabi.
Przydałaby mi się pomoc w zgromadzeniu kilku rzeczy. Masz bez porównania więcej możliwości siedząc na tronie niż ja, schowana w ogrodach ze złamaną ręką.
Nagala. Lavida Hina.
Będziemy potrzebować nawozu, czegoś, co pomoże podnieść temperaturę. Same nasiona też by się przydały i nie zapomnij o talizmanie. Nasiona? Zakładam, że raczej nic się nie stanie bez nasion, a tych nie masz?
Makinama. Kana?
A w cieplarni też nic nie ma?
Ugh.
Oczywiście, że przejrzałem już każdą przetłuczoną donicę.
Anasnala.
Podejrzewam, że nawet jeśli coś tu zostało, te nieznośne kruki wszystko wyjadły.
Nesfila.
Nasiona mogą wymagać dłuższej wyprawy, ale tu wkraczają do akcji nasi wspaniali agenci królewscy.
Alagalabi.
Wyślij kogoś do najstarszego lasu Dawer. Tam mamy największe szanse znaleźć nasiona. Największy las nawóz.
Ga?
Skąd mogę je wziąć?
Lara.
Widzisz, zebrałem trochę informacji.
Snala.
Potaż byłby do tego świetny.
Lagalabi.
Zakładam, że pobliskie gospodarstwa powinny go trochę mieć.
Sa.
Wyślij kogoś, by popytał w okolicy. Temperatura?
Ala.
Jak i dlaczego mamy podnieść temperaturę? Jak wiesz, kwiat paproci kwitnie podczas letniego
Dahina.
Ma.
przesilenia, ale as.
No, Dunovi.
Naprawdę uważasz, że nie zauważyłam śniegu? Proszę cię, miej do mnie trochę zaufania, mamo. Dlatego będziemy potrzebować czegoś, co pomoże odtworzyć warunki panujące w lesie latem.
Nagala. Ava.
Cieplarnia w tym pomoże. Załatałem już wszystkie dziury.
Snala.
Następnie podgrzejemy skały, które trzymają długo ciepło.
Apakalava.
Potrzebujemy czegoś odpowiedniego. Jestem pewna, że możesz popytać ludzi. Talizman?
Ufunama.
Więc magia również jest potrzebna. Same składniki nie wystarczą.
La.
Zaskoczona? Przecież rozmawiamy o mitycznym kwiecie.
Nala.
O, to się nie martw, mamo. Chyba mam na to sposób.
Lalive.
Przekopałem się już przez książki tutaj w twierdzy. Znalazłam, co jest potrzebne. No dobra, zajmę się. Wiem już wszystko, co powinnam wiedzieć.
Ulafugo.
Zobaczę, co da się zrobić. Dam ci znać, gdy tylko znajdę składniki. No dobrze.
Alagalabi.
Wiem, że kwiat paproci to ryzykowny plan, ale mam dobre przeczucie w tej kwestii.
Hina.
Myślę, że może naprawdę pomóc ojcu.
W sprawie magicznego kwiatu. Dobra, okej.
Opa.
Dobra, nic już więcej tutaj nie mam do zrobienia. Nie mam. Mapa regionu. Podejrzewam, że będę musiał eksplorować. Co to jest? Puszcza poszeptów. Co to jest? Obszar eksploracji. Dobra, eksploruj. Drzewa rosły tutaj wysokie, ale cienkie, ich pnie gładkie i niezahartowane. Ziemię pokrywała cienka warstwa śniegu osiadająca na opadłych patykach i nagich gałęziach. Las wydawał się otwarty. Blade, zimowe słońce łatwo prześlizgiwało się przez cienkie korony drzew, niedotknione ciężarem. Zbierz ziarna. Dobra, mamy ziarenka. Okej, how nice, how nice. Dobra, to tutaj mamy ogarnięte. Tutaj się nie dostanę, poza zasięgiem jest. Garnizon na leśnej polanie, tak? Dobra, to mogę to ogarnąć. Klif potknięć i zbocze. Dobra, okej, to lecimy. Chaos po potyczce powoli zamiera. Ptaki podejmują przerwane śpiewy i las ponownie ogarnia spokój. Przedmiot, dobra, okej. A to było za 0. Szpodel dostaliśmy. Klif potknięć, eksploruj 4, zbocze 4. Tak czy siak będę musiał chyba tutaj iść, nie? To muszę iść tu na zbocze. Eksploruj. Podróż w dół zbocza była powolna i nerwowa. Skalista górska ścieżka śliska od lodu. Agenci schodzili etapami, zatrzymując się, by nasłuchiwać wojsk wroga i pomagać bla bla bla. Przedmiot. Co dostaliśmy? Zioła dostaliśmy, razy 2. Tu mamy most. Nie wiem, w którą stronę mam dokładnie iść. Podejrzewam, że tutaj i tutaj, czyli tych zasobów będę potrzebował jak diabli bardzo, bardzo dużo. Tutaj chyba nie pójdę, bo jest poza zasięgiem. Tutaj mamy te garnizony, także chętnie po prostu się je... Też jest poza zasięgiem, naprawdę, ja nie wytrzymam, ja nie wytrzymam. No dobra, no to będziemy musieli iść albo most, mamy 6, czyli nie zrobię tego i tutaj mamy 4, też tego nie zrobię. Czyli więcej tutaj nie jestem w stanie ogarnąć. No cóż, trudno. W zamku nie ma... O, mam jeszcze coś. Mogę jej dać od razu te nasiona, nie? W sprawie magicznego znalazłem te nasiona paproci. Mam nasiona z puszczy poszeptów.
Napona.
Drzewa w tym lesie rosną rzadko, ale może są wystarczająco stare.
Wana.
Mam nadzieję, że to te nasiona, których potrzebujemy. Okej, dobra.
Imo.
Zajrzę do ciebie później. Dobra. Nasiona ogarnięte. Tydzień myślę, że możemy zakończyć i porozmawiajmy z Erykiem, co tam nas spotkało w tym tygodniu pełnym wielkich... Oj, chyba poród, moi drodzy.
Ana.
Spójrz, Cedani.
Asha.
Podejdź bliżej, nie bój się. 1, 2, 3, 4.
Nakili.
Szczeniaki? Idą jeszcze jakieś?
Donna.
To chyba wszystkie.
O, mamy szczeniaczki małe. Wow, jakie małe klapki. Dobra robota, klapa.
A.
Czy nie są przesłodkie? Szczeniaczki są takie malutkie i delikatne. Co teraz robimy?
Kana.
Powinniśmy nadać im imiona, jak myślisz? Romulus, Ignacio, Theodor i moja ukochana Luli.
Talaka.
Klapa też potrzebuje nowego imienia, skoro dołączyła do klubu dziewczyn.
Talakami.
Nigdy nie podobało mi się Klapa. Jak myślisz, jak powinniśmy ją nazwać? Selena, Liora, Erilyn. Selena.
Mima.
Selena, tak, podoba mi się to imię.
Ubla.
Nie, to Bella.
Atene. Usisi.
Proste, skrót od Annabelli, ale nie masz zamiaru pozwolić mi wybrać, prawda?
Ma.
Ty codziennie podejmujesz decyzję, musisz podejmować decyzję. Może ja w końcu dokonam jakiegoś wyboru. Mówię tak, Bella mi się podoba.
Una.
O, placuszku, masz rację.
Maka. Kana.
Bella to bardzo ładne imię. Był Klapa, teraz jest Bella i mamy szczeniaczki, moi drodzy. I mamy króla. Co tu się dzieje? Mój ojciec wróci lada moment i gdy zobaczy, co wymyśliłem, będzie zachwycony. To jego ulubiony utwór.
Kabo.
To brzmi jak pożar w tartaku, podczas którego w tle kowal coś wściekle wykuwa. Dokładnie! Czemu to robisz?
The king?
Czemu mnie na to wskazujesz? To świetna zabawa, ale można powiedzieć, że to sposób na torturowanie cię. Sprawiałeś wiele cierpienia swoim poddanym i swojej rodzinie. Można nawet powiedzieć, że na to zasłużyłeś. Ach, i obiecaj mi powiedzieć, jeśli zacznie ci się podobać muzyka. Zmienię to na 12 złota. Albo Jaśka z bagien. Gdzie jesteśmy?
Oh.
Czy to zaświaty? NAV?
Yawa?
Jestem martwy? Zaświaty? A nie, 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 nie! Chciałbyś być teraz w NAV. Obawiam się, że jesteś w gorszej pozycji. Jesteś, że tak powiem, na skrzyżowaniu. Gdzieś pomiędzy życiem a śmiercią. Czy mogę porozmawiać z moim ojcem?
Bo?
Mogę rozmawiać z Czernobogiem?
Gabo.
Może mógłbym mi pomóc się stąd wydostać. A, on sobie z tobą porozmawia, jak wróci.
Bo.
Czemu go tutaj nie ma? To nie twój interes. Nie mogę nie zauważyć ogona.
Bo?
Czy zawsze to miałeś? Rogi, kopyta, ogon?
King?
Pełen pakiet? Coś złego jest w ogonie. Silny ogon to oznaka wyższości. Rogi są po to.
Oh.
Czy to samo można powiedzieć o krótszej nodze? Co? Stop! Zamknij tą swoją paskudną paszczę albo wpakuję ci do niej 1000 czerwi. Moja noga? Nie, z moją nogą jest wszystko w porządku. Nie wiem, co sugerujesz. Mój ojciec nie zostawił mnie z powodu nogi. To tylko ty zostawiasz swoje dziecko z powodu jakiejś dziwnej normy społecznej. Mój ojciec Czernobog nigdy by mi czegoś takiego nie zrobił. Czy nie nazwali cię kłamcą? Bo nim jesteś. Przykro mi.
Bye.
To było niestosowne. Jestem pewien, że ojciec bardzo cię kocha.
Bawa.
A, trzymaj tę gębę zamkniętą. Zanim odszedł, słyszałem, że wspominał coś o brzmiało jak Bielobok. Wiesz coś na ten temat? Nie sądzę. Oczywiście, że nie. Jestem pewien, że to wszystko dlatego odszedł. Tak, jestem tu, by mieć oko na was wszystkich, bo wie, że może mi w tej kwestii zaufać. Ale wróci, musi wrócić. A zanim to zrobi, muszę się upewnić, że oczy całkiem sobie wypłaczesz. Wystarczy gadaniny. Proszę więcej muzyki, specjalnie dla ciebie. Głośniej! Intrygujące, intrygujące.
Dobrze, moi drodzy, w tym miejscu pozwolę sobie zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Mamy nowe szczeniaczki. Musimy troszkę poeksplorować dzielnie i zdobyć ten kwiat paproci, czy jak to tam zwał, jak zwał, ale je musimy pomóc. No dużo się dzieje w tym chapterze. Dobrze, zobaczymy, jak mi to pójdzie. Także następnym odcinkiem zajmiemy się już w kolejnym, w sensie następnymi przygodami, moi drodzy, zajmiemy się już w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Jeżeli tak, zostawcie lajka, ja już będę uciekał. Trzymajcie się i pa pa.